Cześć, tu Piotrek z HDTVPolska. Jesteśmy właśnie na imprezie LG. Myślę, że widzieliście już wywiad z Pawłem na temat monitora najnowszego, który możemy dzisiaj tutaj zobaczyć, ale jest ze mną no, gwiazda <laughs> sportowa. Przedstawisz się, Bartku?
Cześć, nazywam się Bartosz Wolny, jestem profesjonalnym trenerem drużyny sferis Pride w Counter Strike Global Offensive.
O, słuchajcie, mamy tutaj elitę Counter Strike'a, tak, zgadza się. No i Bartku, powiedz mi, co ty w ogóle sądzisz na temat tych monitorów? Mamy dzisiaj tutaj mega wypasiony sprzęt, który z tego, co słyszeliśmy, ma ułatwiać trochę granie. Fajnie, że mogę się ciebie zapytać tak od tej twojej strony, od strony gracza, czy to jest marketing, czy to rzeczywiście taki monitor panoramiczny, taki jak mamy tutaj, czy on rzeczywiście coś ułatwia nam?
Nie no, to zdecydowanie nie jest marketing, ponieważ ten monitor posiada proporcję 21:9.
No właśnie, czyli te proporcje na początek, prawda?
Tak, i rozdzielczość 2560 na 1080. I tak naprawdę LG tu mówi, że widać więcej, no to jest w rzeczywistości widać więcej.
Widać?
Można to zaobserwować na różnych portalach. Ja sam testowałem ten monitor 2 dni przed premierą, można powiedzieć. Dali mi do testowania, byłem bardzo zadowolony z niego. Pograłem sobie w Counter Strike'a, zobaczyłem proporcje 4:3, ile widać, 16:9 i 21:9. To można powiedzieć, że samemu mogłem kryć cały bombsite w Counter Strike'u.
A powiedz mi, a zdarza się tak, jak obserwujesz w ogóle graczy sportowych, że jeszcze grają na 4:3 czasami? Jak to w ogóle wygląda? 16:9 jest bardziej popularne, czy już takie panoramy głębokie jak 21:9?
Znaczy powiem tak, na razie jeszcze popularne jest 4:3 i 21, i 16:9, ponieważ 21:9 to jest nowy trend, można powiedzieć, to dopiero wchodzi.
Uwaga, wszystkie komputery już są zalogowane, wszystkie konfiguracje ustawione. Za chwilę będzie reset gry, będzie komunikat o 30-sekundowym że za 30 sekund będzie restart gry i wtedy rozpocznie się już oficjalnie mecz głodny.
Bo można powiedzieć, że 6 lat temu grało się jeszcze na 19-calowych monitorach na turniejach w 1.6 Counter Strike'a.
Ja pamiętam.
3 lata temu już się grało na 16:9, 120 Hz monitory, 24-calowe, a teraz już się gra na 27-calowych monitorach.
Jasne, a powiedz mi, a w ogóle na przykład ten lag cały, bo ten monitor jest 144 Hz, on ma w dodatku łącze HDMI 2.0a, to też chyba daje mega, prawda, jeżeli chodzi o płynność i w ogóle no, całą tą reakcję gracza. To też wam pomaga?
Znaczy tak, najważniejsze jest w monitorze gamingowym, że miał 144 Hz, ponieważ nie ma szarpań obrazu żadnych, chodzi płynnie ekran, nie ma problemów z tym, możemy wszystko zaobserwować na ekranie, bo jednak przy 60 Hz to monitor nie jest dla profesjonalnego gracza.
Jasne, okej, czyli to trochę laguje. No właśnie, bo my też, powiem ci, badamy bardzo na portalu laga. Też niedługo, słuchajcie, będziemy testować ten monitor. No i lag jest w ogóle, no, chyba najważniejszą rzeczą, prawda, w tym przypadku.
Znaczy powiedzmy sobie szczerze, jest jeszcze takie coś input lag.
Jedno. No tak, nie, a to właściwie mówimy o tym input lag.
Tak, ale 144 Hz, a input lag trochę inne rzeczy są, można powiedzieć.
Okej, tak jest, zgadza się.
Input lag w tym monitorze jest bardzo mały.
Mhm.
Tu poniżej 15, tak, czyli między 4 a 8, coś takiego, to jest bardzo małe.
No to już... Znaczy my uważamy, że już przy takich rzeczach to nie odczuwa się.
Nie, to nie odczuwa się. To jest, powiem tak, to jest jeden monitor z niewielu, bo chyba jeden monitor tak naprawdę, który ma tak niskiego input laga i idealnie instrukcje z myszki, klawiatury przychodzą do monitora w tym samym czasie.
Szanowni Państwo, i kolejna drużyna rozpoczęła zmagania.
To jest jeden z najlepszych monitorów.
A powiedz mi, bo tu też zaprezentowano dużo takich funkcjonalności, które mają ułatwić trochę graczom, na przykład ten Black Stabilizer chociażby, czy to jest marketing, czy rzeczywiście to trochę rozjaśnia, jak ktoś kampuje, gdzieś się tam schowa w cieniu, to <laughs> trochę pomaga.
Pierwsza minuta właśnie za nimi. Na razie pełny spokój, pełne skupienie na twarzach. Niektórzy już zaliczyli kilka headshotów.
Powiem tak, nigdy nie używałem, ale włączyłem to w monitorze LG, w grze Battlefield 1
Jasne. Mhm.
Tak tutaj koledzy z innej drużyny trafnie zauważyli, co niektórym strzeliło coś do głowy.
i się zdziwiłem, bo w ciemnych miejscach, co mam w domu monitor jednak BenQ jeszcze, stary model, to o wiele więcej widziałem.
Aha, jasne.
Widziałem przeciwników, którzy są naprawdę w ciemnych miejscach, kontury, wszystko ładnie widać.
Działa.
To naprawdę dużo daje ten Black Equalizer.
No dobrze. Dobrze, czyli ta funkcjonalność pomaga. I słuchaj, jeszcze jedna rzecz, bo widziałem, że bardzo się emocjonowałeś tym, ale ja to rozumiem, bo ja też takimi rzeczami się cieszę, ten haczyk, co tam jest, bo zawsze jest problem z tą myszką, że ten kabel tam, prawda, zawsze przeszkadza.
Słuchajcie, ależ tutaj był pojedynek przed chwilą, na noże szło.
A tu jest chyba taki fajny patent wymyślony, prawda?
Tak, no to jest, powiem, no jedyna firma, która wpadła na taki pomysł.
Fantastycznie.
No, każdy używa mouse bungee, ja używam mouse bungee, wszyscy profesjonalni gracze używają mouse bungee, a niektórzy taśmę klejącą podklejają gdzieś na biurko, żeby się kabel nie plątał.
Na IEM-ie widziałem tam różne jakieś sposoby.
Tak, no i LG super poszło do przodu z tym, ponieważ mouse bungee odstawiam, nie zajmuję miejsca na biurku, jest haczyk pod matrycą, po prawej stronie, po lewej.
Mhm. Okej. Aha. A właśnie, bo to leworęczny i praworęczny, tak?
Bardzo dobrze pomyśleli, że to jest, nie zapomnieli o graczach leworęcznych, bo po lewej stronie jest haczyk, po prawej można przyczepić. Kabel sobie wkładamy i nie plączy nam się po podkładce, wyciągamy tyle kabla, ile chcemy. To jest super sprawa dla profesjonalnego gracza, to jest bardzo ważna rzecz.
Tak, no tak. No dobrze, to słuchaj, no myślę, że chyba przejdzieliśmy tak głównie przez wszystko. Ja ci dziękuję bardzo, czyli widzimy, że słuchajcie, nawet profesjonalny gracz naprawdę nam tu powiedział, że ten monitor daje radę, czyli myślę, że taki upgrade, no na biurku będzie wow, prawda?
Nie, no tak, taki monitor właśnie chcę sobie sprawić, bo podoba mi się zakrzywienie ekranu.
O właśnie, jeszcze to zakrzywienie.
Myślałem, że to będzie naprawdę beznadziejna sprawa.
No właśnie, bo są różne opinie, nieraz to zakrzywienie, czy to jest trochę pic na wodę, mówiąc kolokwialnie, czy jednak fajnie tak troszkę otacza, jak blisko jesteś bardzo.
Znaczy nie, no myślałem, że to właśnie będzie pic na wodę, a jak go podłączyłem, pograłem na zakrzywionym ekranie, no to mówię, kurde, bomba, no świetne to jest.
Jasne. Pomaga. To jest fajne, tak. Szczególnie przy 34 calach, prawda?
Nie, no tak, no mówię, myślałem, że się nie przyzwyczaję do takiego dużego monitora, ale jest naprawdę świetny.
Jasne.
Jeszcze powiem jedną rzecz, bo stópka jest bardzo fajna w tym monitorze, ponieważ nie jest kwadratowa.
Okej. O, to są te elementy właśnie, na które ty zwracasz uwagę.
Nie jest kwadratowa i W kształcie litery V jest i bardzo mało zajmuje miejsca.
Mhm. Aha. Jasne, okej. No właśnie, czyli też to jest ważne. No dobrze, Bartku, ja ci bardzo dziękuję w takim razie. My, słuchajcie, zabieramy się za testy tego monitora już za kilka tygodni. Myślę, że w grudniu się pojawi.
Słuchajcie, co niektórzy widzę, że już poważnie zaczynają się ekscytować, podskakiwać.
Widzę Macieja, który tam z tyłu stoi i kiwa głową, że będzie go testował. Bartku, i bardzo ci dziękuję za spotkanie.
Ach, nawet niektórzy pokrzykują.
Też bardzo dziękuję za wywiad.
Dzięki. No i w takim razie my lecimy grać w Counter Strike'a. Trzymajcie się, cześć.
Ale urwał.